Gralibyśmy, no.
No.
O nie, jaki fajny kolor!
Leci! Bedwarsi. Wiesz, coś najgorsze? Przez mutację nie mogę mówić Pikachu. Tak wiesz, tak Pikachu, po Pikachurowemu.
No, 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 rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Jebana mutacja. Znaczy co?
Co?
<laughs> Łóżko zabuduj. I polecimy na typiarzy, co są obok nas. To są czerwoni.
Tak. Od razu rush.
Mhm. Ale zawal jeszcze tym, kamieniem kresu.
Po prostu. Wiem, wiem, wiem. Tylko muszę pozbierać.
Pikachu? Dobra. Lecę od razu na szmaragdy.
Okej.
Daj mi bloki, daj mi bloki, bo mi nie starczy. Nie starczy.
Czekaj. Szarek można zdjąć od razu już.
Co możesz?
Szarek zdjąć, bo nie idą w ogóle do białych.
Co szarych? A!
Ej, a szari nie mają łóżka.
To dawaj, leć, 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 leć. Ja idę nam po te. Ja idę po szmaragdy. Daj mi dwa golda, daj mi dwa golda, daj mi golda. Dobra.
Masz trzy, masz trzy nawet.
Dobra, dobra. Szybko, dawaj. Jeszcze kupimy sobie budki i lecimy. Lecimy!
Kurde, ale mi się...
O, lecimy sobie teraz na szmaragdy. O. Oby się to wszystko udało. <laughs>
No, mam nadzieję, że wygramy teraz, bo tamten, kurde, te miksturki.
To takie słabe.
No, takie
O, mam zielonego, mam zielonego teraz do wyjaśnienia.
sterowane, bym powiedział.
O, zieloni nie mają łóżka, dobra, to idę go sklepać.
<laughs>
O, mordeczko, co ty tutaj robisz? O, zaraz wywalę ci gonga prosto w nogi.
Ale się zrymowało.
No, zabiłem go, ez.
Ale ostatni mecz też był spoko. Tylko że, no kurde,
Coś nie wyszło, coś nie wyszło, tylko pytanie co?
Właśnie nam wyszło.
<laughs>
Czemu mi daje diaksy?
Nie wiem, kto ci daje diaks?
A! Ej, czerwony, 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 czerwony!
Co czerwony? Co ty pierdolisz?
No to jest debilu!
Gdzie? A tu! <laughs> Co ty gadasz? Ej, żółty! Atakują nas. Wszyscy.
O.
Ej, dobra, on nam ścieżkę niszczy, to nie jest tak źle. Ej, dobra, lecę.
O, o, dara cię wyjaśnię, typie. Plecy, plecy!
Czerwony! Wiem, wiem, wiem.
Żółty, czerwony!
O kurde!
Flu!
Nie, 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 nie! Nie!
Dobra, wyjaśniony!
Ja pierdzielę.
Ale walka.
Łóżko trzeba bardziej zabudować.
Kupiłem pancerz. Teraz tak szybko nie dedniemy.
Czerwonych trzeba by było ten. Bo oni będą nas teraz...
Leci na nas, leci, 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 leci! TNT postawia.
O nie.
No, zepchnę go. Dobra, dawaj go. Dobra, jest. Uff. Ale się pocę, ale się pocę.
Mhm.
Następny? Nie, to ty.
Ja też. Ja też.
Lecę na czerwonych, lecę na czerwonych.
Ja też się... Dobra, dobra.
Lecę na drzewo ich.
Mhm.
Zobaczy.
Ja pilnuję teraz, bo ja nie wiem, skąd będą atakowali. Czerwony idzie!
Wiem, ja tu mam innego czerwonego. Dobra, wklepałem się im. Zabij go, nie mają łóżka.
O kurde, ale mocny, bo ma siekierę.
Dobra, zabiłem go.
Ej, zniszczy nam łóżko!
Zniszczy nam łóżko?
Tak, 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 tak.
Ale my mamy wełny i kamienia.
Ej, jak on psuje?
Gdzie ty jesteś?
Ej.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Musiałeś... Wyjmaj ich, zabiliśmy ich! Musiałeś go zabić.
Ej, czemu to... He? Przecież ja mam 0 killi, znaczy 1 kill i to nie jest ten, ja wcześniej miałem.
No to może go spadł, może spadł, nie wiem.
Może.
Trzeba wrócić po diamenty. Dobra. Ile diaksów?
Ale trochę takiego tego dostałem.
Mindfucka.
No. Bo wełna się niby psuła.
To jest czasami glitch niszczenia wełny. To pozostaje po resztkach. Taki glitch. Ej, pa ile osób jest na wymarciu?
Mhm. Ej!
Co?
Dobra, easy będzie.
Easy.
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 Jak to mówią esportowcy.
Easy.
<laughs>
<laughs>
Rezi.
Rezi.
Skok i prędkość. Kupiona. Kupimy sobie sieksy.
Ej, czemu TNT jest takie tanie?
Ile kosztuje? 5? O kurde.
5.
To co serio jest tanie. Kupuję kul ognia w luj.
Niebieski by można było ten.
5, 6, 7, 8. Dobra. No ja mam miksturki, to je piję. Zobaczę, na ile starczają. Mikstura speeda 40. Miksturki działają na 45 sekund.
Mhm. Idziemy zielonych?
O. No, znaczy ja idę po emeraldy, by sobie mieczyk kupić. Tak bym jeszcze poczekał chwilę. O, niebieski. Siema, jesteś na wymarciu z tego, co pamiętam.
No.
No, umarłeś. O, następny. Elo, mordo.
<laughs> Ja nikogo nie zabijam, no gość! Ja też chcę zabijać.
No to zostawię ci żółtych, ja im idę łóżko zniszczyć. Dobra?
Gdzie są żółci?
Właśnie szukam ich.
Tu są!
No to dawaj do nich. Ja mam kilka fireballów. O, ale mają beznadziejne łóżko obudowane.
Widzę.
O, akurat się efekt skończył. Typek!
O nie!
Ja też mam fireballa.
<laughs> Kurde.
<laughs> Pięknym za na dobre.
Ajajaj.
Elo, mordo. O kurde, sam mi zniszczył. Dobra, lecimy w górę. Dobra, dawaj tu do mnie, ja go odciągam.
Dobra.
O kurde! Teleportnął się jakimś stickiem.
Iść czy nie?
Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Jednego już zabiłem. Elo, typie. Po tobie. Następny? No i co ty ścieżkę niszczysz? Mamusia nie uczyła, że trzeba dodatkowe klocki brać? Co? No, chyba nie uczyła. Trzeba brać dodatkowe klocki, mordeczko. Co tam, mordo? Też na mnie chcesz polecieć? O, o, tyryry. Ja nie wiem, co oni robią, ale oni sami się zabijają.
Czemu oni są tacy słabi?
Daj bloki, bo mi się bloki skończyły. O, o. Ten ma kuźwa sticka, co teleportuje. Figurek. Jak ty się teleportujesz? Też cię zabił.
Znowu haksy? No.
Nie, to on ma jakiegoś sticka.
I to jest będą nasi ten.
Mhm. A potrzebuję 2 golda. Jeszcze jednego golda potrzebuję.
Dobra, mam. Lecę na szmaragdy.
A nie, nie, znaczy nie atakują.
Kup se buty, kup se buty ze złota. Znaczy ze żelaza.
Mhm.
Z żelaza na złoto. O. O. I kup TNT. Musimy dużo TNT kupić.
No.
O. O. Żółty leci, żółty leci, żółty leci.
Dobra, spadł. Na szczęście.
Jeszcze drugi. Elo mordo. Jak tam?
Dobra.
Jak tam w Disneylandzie? Nie mam bloków, dobuduj mnie, dobuduj mnie. Proszę. Dobuduj mnie. Dzięki. Wypadł poza świat. Ja nie wierzę, jak oni to robią. Dobra. Diamentowy miecz.
Masz TNT.
No daj. Dobra, lecę na nich.
Mhm.
Wtedy. Tylko... Dobra.
Chcesz jeszcze jedno TNT?
Nie. Zostaw je. Bo jak z tym zdednę, to wiesz, wtedy będzie.
Tak, dobra, rozumiem.
Co tam? O, znowu chcą nas próbować raszować.
Mhm.
Raszuję, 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 raszuję. Ja idę z tego, co jest za mną.
Ha! Co? Czemu on spadł? On spadł po prostu, jakby nie wiem.
No. Co jest? <laughs> XD.
Ej, co oni mają? Oni widzą jakieś niewidzialne bloki, których ja nie widzę, czy co?
Nie wiem, nie wiem. XD, D, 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 D. O, o. Dobra, po drzewach skacz. <laughs> Następny spadł i się zabił.
O co chodzi?
O, tak, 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 tak. Min mnie, min mnie, min, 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 min. Dobra, minął mnie. Jest dobrze.
Tak?
Tak.
Dobra.
O nie, dostałem efekt. O kurde. Dobra, już jest po efekcie. No co tam, typie? Dobra, kładę im TNT, albo czekam na ciebie. Dawaj do mnie.
Tylko że ja mam drewniany ten.
No kurde! Co to jest? Skąd ty to masz?
Skąd ty to masz? Co to jest za gówniany item? Ja cię dupiam.
Trzeba to sobie kupić. Trzeba to sobie kupić.
Ale skąd on to ma? Broń, jakiś kijek, mikstury różne.
Nie wiem.
Wiadro z wodą, kompas, gąbka, rzucany most, płytko pułapka. Co to ma być? Ja cię dupiam. Co jest?
Dobra, ja może pójdę, weź pilnuj, co?
No ja właśnie idę, to tam spokojnie. Mnie ten kijek wkurza. Leci, leci, leci typek. Cyk, drewnianym mieczem. S.
Znowu spadł XD.
Mhm. Dawaj, potrzebujemy emeraldy. 8 emeraldów na 2 miecze.
Ja idę z niebieskich na nich.
Dobra. Jak coś ja łóżka nawet nie chronię, więc wiesz. Leci typek! A mam drewniany miecz. My się boimy podejść. O kurde, z dwóch stron. Pomóż. Pomóż. Albo leć, leć na nich. Leć.
No właśnie, idę.
Leć, leć. <laughs> Dobra, ja się cofam.
Efekt, kurde, nie.
No wiem, wiem, wiem. Oni właśnie te efekty kupują. Właśnie też kupuję.
Nie, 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 kurde.
Kupiłem też efekt.
Mogę TNT użyć. Ajdź.
No bo on jest tam.
Ale to jest wyrównana walka, ja
O kurde, się ciebie przestraszyłem. Ja pierdzielę.
Masz TNT!
On tu jest, on tu jest. On tu jest. Poczekaj chwilę. Chowam te najcenniejsze rzeczy. Kupuję to.
Ma TNT! Ma TNT!
Wiem, wiem. Położył je?
Ej, tepnął się! Tepnął się! O nie. Dedłem, dedłem.
Nie ma! Obroniłem!
Dobra, weź to zabuduj jak...
No, wełną buduję. Dawaj, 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 dawaj.
Żółty, żółty, żółty!
Nie ma go.
Dobra.
Ale wyrównana walka.
Ja pierdzielę. Ale to będzie długa walka.
No. A za chwilę eksplozja łóżek! A my nie mamy diamentowych setów. Weź ich tam chroń, tak żeby cię nie zraszowali, ja nam pójdę sety kupić.
O.
Czekaj.
Dobra.
Ile kosztują spodnie? Diamentowe?
8 chyba.
No to sprawdź.
Nie, 6, 6, 6.
8, 16 emeraldów potrzebujemy.
I... Tak, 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 tak.
Bo ja mam diamentowy. To ile mam? Dobra, brakuje mi jeszcze jeden. Jeszcze jeden mi brakuje. No czekam na tego. 30 sekund.
Ale cisza. Tu, tu, ru.
No bo skupienie.
<laughs> Trzeba jakoś rozluźnić atmosferę. Muzyczkę się doda potem.
No.
Ej, a dobra, to ty jak się przestraszyłem.
<laughs>
Bacik, my nagrywamy teraz. Nie pisz do mnie.
Pomocy!
Mnie też atakuje.
Dobra.
Dobra, zabiłem.
Spadł. Spadł.
Bacik! Masz przesrane teraz u mnie na Discordzie.
<laughs> Będzie ban?
Nie, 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 że ban. Wyjaśnię go po prostu.
Już słyszałem, że poleci.
Dobra. Trzymaj. Masz tu na te swoje. Plus jeszcze 4 na miecz. Ci dałem. Masz diaksy?
Nie, nie, nie mam. Nie mam, nie mam.
Kurde. Potrzebujemy 4 diaksy. Eksplozja łóżek, pozdro. Atak duchów. My ducha nie mamy, czekaj. Pójdę kupić ducha, pójdę kupić ducha. Będziemy mieli 2 duchy.
Mhm.
Dodatkowy duch. Dobra. Regenerację kupuję. Jeszcze.
Dobra.
Pułapkę dodatkowo. Górnicze zmęczenie. Wszystko wykupione, kuźwa.
O kur... Dobra, będzie win.
Tylko pamiętaj, teraz nie spadnij. Ja aż auto sprinta wyłączam. By nie spaść.
Ja nie mam właśnie autosprinta, wiesz?
No, ja mam pod przycisk sobie zbindowane.
Dobra, teraz na tych mostach nie spaść.
Aha. Dobra, jestem na środku.
Bo... Najgorsze jak te efekty wezmą.
Idą, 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 idą. Ja refów nie mam.
Też nie, też nie.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Na shifcie. Leci, leci, leci. Dobra, poszedł po emeraldy. Poczekam na niego po drugiej stronie. To jest dobry plan.
Idę reform sobie kupić.
Kup tyle, ile możesz. I się podzielimy na pół.
Mhm.
Biega ciągle.
Mam 4.
Dawaj ty. Co jest? Skąd tyś? Ma 5 serduszek. Robisz go. Ma 5 HP. Czyli czekaj. 3 serca ma.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Nam idzie u góry. Ma 5 serc. 5,5. Znaczy 3,5. Dawaj. Dawaj, robisz go. Nie, tam, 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 tam.
Nie.
Za tobą. Tam. Idzie do szarych, idzie do szarych.
Już myślałem, że spadł.
Jest atak duchów już. Teraz one będą go bić. Nie, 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 nie. Nie, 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 cofaj się na mida, cofaj się na mida.
Ale...
Na mida się cofaj.
Nie, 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 nie.
On cię zrzuci. On ma kijaszka. Dawaj, musisz tu na niego czekać. O, atak duch. Plus 2 razy do ciebie i one mają... Masz dodatkową ostrość, czy stręcza. Perłą się na mida przeteleportował.
Wiem, wiem, wiem.
Masz większy stręcz, masz więcej siły od niego. Leci na ciebie. O kurde, co to za nietoperz? Masz znowu plus razy 2. Co? Patrz! Nasz duch go atakuje! Nasz duch go atakuje. Uważaj, duchy latają. To są te nietoperze. To są nietoperze. Uważaj! TNT za tobą!
Ło!
To są właśnie duchy. Jest nad tobą, jest nad tobą, leci na ciebie.
Ała!
Tak!
Jest!
Jest!
Jest! Jest! 3 HP miałem!
Uuu! O Boże!
Ja! Ale to będzie dobry odcinek!
Ale to będzie dobry.
Ale to był dobry odcinek!
O Boże.
Uff.
O.
No dobra, ludziska, no to wbijcie.
No to by było na tyle.
No wbijcie ile lajków, kurde, chcecie.
Po 10 na każdy odcinek.
Tak będzie następny kolejny Bedwars.
10 na każdy odcinek. Czyli u mnie i u ciebie.
Dobra. Dobra, więc 10, jak będzie 10 lajków, to robię kolejny odcinek.
Będzie równo.
I u Virtuoso też.
O Boże. O Boże.
Ale to był dobry odcinek. Dobra, no to co, ludziska, widzimy się w kolejnym odcinku.
No.
Cześć i pa!
Cześć i pa!